Dzień dobry, cześć wszystkim. Zapraszam na rozmowę z Martą Wiśniewską, absolwentką reżyserii na Wydziale Lalkarskim, współzałożycielką Teatru imienia Stefana Batorego i wiceprezeską Fundacji Wszystkie Rodzaje Teatru. Porozmawiamy o ciele, ciele w dyskomforcie, ciele w skoliozie, o chowaniu się, a także o niepotrzebnych żartach. Zapraszam, Katarzyna Pilewska. Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj rozmawiam z Martą Wiśniewską, która jest reżyserką spektaklu Eski. I um, zapraszam na rozmowę, porozmawiamy sobie o spektaklu, o procesie, e, o tym, jak to wszystko wyglądało. Cześć Marta.
Cześć.
No to klasycznie niestety. Czy <laughs> mogłabyś powiedzieć nam parę słów o sobie? Kim jesteś, co tu robisz, co robisz na festiwalu?
Dobrze, no ja jestem um, absolwentką reżyserii wrocławskiej. Właśnie dzisiaj odebrałam dyplom.
U, gratulacje!
<laughs> Dziękuję. E, I cóż, i też jestem założycielką i członkinią takiego zespołu, który nazywa się Teatr imienia Stefana Batorego.
Mhm.
I to jest, jesteśmy grupą przyjaciół, którzy poznali się jeszcze w liceum, które poznały się jeszcze w liceum, bo większość naszej grupy to, to same dziewczyny.
Mhm.
I, no i gramy na festiwalu właśnie razem jako Teatr imienia Stefana Batorego. Coś więcej o mnie. Przy, przyleciałam na festiwal z Madrytu, bo właśnie tam <laughs> przebywam na wolontariacie z Erasmusa w teatrze, tak, w teatrze Residui Teatro, który też współpracował z Instytutem Grotowskiego jakiś czas temu.
Wow! Ale super! Ekstra. I czym się tam zajmujesz?
Wszystkim, ponieważ jest to wolontariat, więc robimy naprawdę wszystko. Od, um, od takich rzeczy bardzo przyziemnych, jak sprzątanie przestrzeni i pakowanie pudeł, do, przez zajęcia z dziećmi, e, aż do no, takich bardziej artystycznych wyzwań, na przykład właśnie jakichś storytellingów dla dzieci, czy, czy, czy jakieś e, uczestnictwie w um, akcjach tego teatru.
Okej. Tak, tak. Okej.
No i też przede wszystkim trening, ponieważ jest to teatr fizyczny i oni stawiają na trening bardzo mocno, więc trenuję z nimi.
Mm. Wow.
No i tak to wygląda.
Super. I długo tam będziesz?
Tak, będę tam do stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego.
Ach, to jest tak długi sta, okej, okej, no to, to super, że przyjechałaś i że udało Ci się mimo to wpaść.
<laughs> Tak, tak. Dzięki.
Um, spektakl Eski. Twoim zdaniem da się o nim opowiedzieć w dwóch słowach, żeby nakreślić, czy temat jest zbyt rozległy?
W dwóch słowach mogłabym powiedzieć, ym, mogłabym powiedzieć skolioza i mogłabym powiedzieć ciało.
Skolioza i ciało. To jest historia osób, które zmagają się z tą przypadłością?
Tak, to znaczy na pewno podstawą tych wszystkich opowieści i tym, co je łączy, to oczywiście jest to ciało w skoliozie.
Mhm.
Natomiast dlatego też ja nie, nie zaprosiłam do współpracy aktorek ekspertek tak zwanych, jak mówimy w Teatrze na Faktach, czyli takich, które mają skoliozę, no bo pomyślałam, że to może być opowieść o czymś więcej, czyli właśnie nie tylko o skoliozie, ale w ogóle o ciele.
Mhm.
Jakby na przykładzie bardzo konkretnym, no w ogóle o, o zmaganiu się z ciałem, bo wydaje mi się, że ta skolioza jest czymś takim, co u kogoś mogłoby być czymś innym, z czym się tak samo po prostu zmaga, więc gdzieś tam to było też moim, moim celem, żeby, żeby otworzyć to na, na w ogóle kompleksy, postrzeganie ciała, postrzeganie tej normy, jakiegoś tego kanonu piękna.
Mhm. Mhm.
To, to, to o tym chciałam też opowiedzieć.
Jasne. A czemu wyszłaś od skoliozy?
Dlatego, że sama mam skoliozę.
Okej.
No i po prostu w pewnym momencie życia, no jak tak człowiek zaczyna być trochę bardziej świadomy, no zaczęłam zauważyć, jak to u mnie jest po prostu, jak to bardzo naznaczyło też moje życie i mimo tego, że właśnie, tak jak mówimy w spektaklu, że to nie jest nic strasznego, mogę żyć, mogę robić teatr fizyczny i, i spoko, to jednak um, no, no jakieś, no, no do tej pory to determinuje moje życie po prostu, w sensie, że no i właśnie, z jednej strony to jakby jest coś, co je determinuje i, i, i fajnie, <laughs> ale z drugiej strony też nie, no i, i to była taka, taka moja, no w sensie ja byłam po prostu tą, tą inspiracją do tematu.
Mhm. Tak. Mhm.
Też kiedyś na takich warsztatach dokumentalnych filmowych usłyszałam coś takiego, że jak chce się robić dokument, to warto zacząć od siebie, więc ja jak zgłaszawszy się na e, kurs teatru dokumentalnego, od razu przyszłam z tym tematem do... do, do...
Mhm. Czyli wiedziałaś, o czym będziesz, e, z kim będziesz, no właśnie, z kim będziesz rozmawiać?
Tak.
Jak znalazłaś osoby, jakby, które łączy skolioza?
Nie ma za bardzo takiej społeczności żadnej wokół tego, no bo właśnie to też bardzo dużo, w sensie podejście osób do skoliozy, które mają skoliozę, też się różni, to znaczy jedni mają właśnie jakby tak trochę bardziej jak ja, czyli że już wiem, że to mnie determinuje, szkoda, że wcześniej nie było tej społeczności i tak dalej, a, a inni mają tak, że nie no, to w ogóle jakby no jest i ja się z tym zmagam, ale nie mam potrzeby, żeby to jakoś bardzo podkreślać, wyciągnąć, no wiadomo, jak ze wszystkim.
Mhm. Jasne. Tak.
Więc nie ma takiej społeczności, ale jest grupa na Facebooku, która nazywa się Skolioza kobiecym okiem.
A, pięknie!
<laughs> I ja po prostu się dodałam się do tej grupy, no i to, ale to też była kopalnia materiału, bo posty typu e, dziewczyny, czy ko- osobie ze skoliozą, skoliozą wypada ubrać taką sukienkę i jest dziewczyna w e, czarnej, obcisłej sukience, która ma siedemdziesiąt procent mniejszą skoliozę niż ja i się zastanawia nad tym, czy, czy, czy w ogóle może w takiej, w takiej wyjść.
Mhm. O Boże.
No to to było dla mnie też takie, no właśnie mówię, i komentarze, to też była kopalnia materiału, no ale też dzięki temu tam poznałam osoby, które chciały ze mną porozmawiać.
I, i tak nawet mieszkające za granicą, także udało nam się gdzieś tam przez Zooma skontaktować.
Okej.
No i po prostu tak się odbyły rozmowy.
A były chętne na takie tematy? Jakby był to... Bo tak myślę sobie, ja sama mam skoliozę i ja należę do tej grupy osób, które ją mają.
Mhm.
I jakby wkurza mnie czasami, czasem bolą mnie plecy, czasami się właśnie złoszczę, ale jakby nie jest tematem.
Mhm. Tyle. Mhm.
I w ogóle fantastyczne to jest, bo nigdy bym nie przypuszczała, że to może być jakby temat, więc super, że o tym rozmawiamy. Te osoby były bardziej z twojej bańki, czyli jakby wiemy, wiem, co się dzieje, jest mi z tym źle, jest mi z tym dobrze i tak dalej, czy raczej z tego, że tak samo jak płaskostopie. Mam i mam.
Mhm. Myślę, że te, które w ogóle chciały ze mną porozmawiać, to, no to z jakiegoś powodu chciały ze mną porozmawiać, więc nawet jeżeli mówiły, nie, no w ogóle luz tam, o Boże, no zobacz, wszystkie dziewczyny ze skoliozą spinają, mają długie włosy, czemu one w ogóle mają te, te długie włosy, o co chodzi?
Tak. Tak. Mhm.
Po czym sama ta pani mi opowiada, że to pierwszy raz jak spięłam włosy jak na plaży, jak miałam dwadzieścia kilka lat, no to no i takie rzeczy wychodziły.
Mhm. Mm.
I jedna pani też rozkleiła się w trakcie i powiedziała, że w ogóle nie, nie była, nie była właśnie, nie wiedziała, że to ją doprowadzi ta rozmowa do takich stanów, bo dokładnie.
Do takich emocji. Mhm.
Także no tr- trudno powiedzieć. Myślę, że, że z, z czymś innym przychodziły, z czymś innym, co inno, nawet nie, że wychodziły, ale ja coś innego jednak słyszałam w tym komunikacie pod spodem, bo to było różnie.
Mhm, chodziło. A, jasne, jasne. A rozmawiałaś, przeprowadziłaś wywiad ze sobą?
Nie, ale to też dlatego, że mam takie poczucie, że to jak zbudowałam tę historię, tak dramaturgicznie to jest bardzo mocno ja i moja historia.
Mhm.
Więc stwierdziłam, że już chyba, hmm, chyba nie potrzeba po prostu tego dodatkowego głosu, bo on jest w każdym z tych, z tych historii, tak.
Okej. Historii. A skupiłaś się świadomie na y, kobietach w, w tym temacie, czy na początku myślałaś o tym, żeby jakby pokazać też świat mężczyzn?
Um, jakoś od razu przyszły mi do głowy kobiety, dlatego że mam wrażenie, że no to się oczywiście zmienia, oczywiście, że tak. I mam wrażenie, że zmienia się w bardzo dobrą stronę, <laughs> jeżeli chodzi o te wymogi wobec kobiet, że jakby są te, te społeczne, tego, jak ma to ciało wyglądać, jest większy nacisk po prostu w stronę kobiet w tym, w tym temacie. Dlatego kobiety z jednej strony, no z drugiej strony ja też po prostu jestem kobietą, więc, więc to też było mi bliższe. Kwestia też, tego tak bardzo nie poruszamy w spektaklu, ale kwestia macierzyństwa, porodów, to też no jakby specyficzne doświadczenie w trakcie skoliozy, więc o tym też chciałam porozmawiać.
Mhm.
I generalnie procent ludzi, którzy mają skoliozę, to wśród kobiet jest wyższy. W sensie, nie, nie wśród, źle powiedziałam, ale tak, wśród ludzi kobiety jakby częściej statystycznie mają tę przypadłość niż mężczyźni.
Mm. Wśród ludzi. Okej. Ciekawe.
Nie wiem, z czego to, to wynika, ale tak to wygląda.
Okej, bardzo ciekawe. I wszystkie mm, aktorki, które grają, są, um, jakby nie znały tego tematu tak mocno jak ty wcześniej. W sensie wprowadzałaś się w ten świat.
Tak, ja najpierw zrobiłam um, ten spektakl z aktorkami z Wrocławskiego Teatru Pantomimy i tam na przykład jedna z, y, op-, jedna z um, dziewczyn z obsady y, ma doktorat z fizjoterapii, więc była bardzo blisko tematu.
Mhm. Wow, okej.
<laughs> Tak. Natomiast, no i siłą rzeczy ta obsada, która, czyli dziewczyny z Teatru imienia Stefana Batorego, które teraz grają, to są moje przyjaciółki od liceum, więc jakby znały temat trochę przeze mnie, ale na pewno nie aż tak jak, jak dzięki spektaklowi.
Tak. Okej. Jasne, wzbogaciły go uważnie. Jasne. I potem studiowałyście wszystkie razem we Wrocławiu?
Nie, <laughs> nie. Czy, pół, pół na pół. Część z nas studiowała we Wrocławiu w szkole teatralnej, a część wybrała inne kierunki studiów i uczyła się w Gardzienicach.
Okej. Mhm. A, w Gardzienicach, okej, rozumiem. Powiedz mi, czy mm, teatr dokumentalny, teatr na faktach to jest coś, w czym chciałabyś pozostać jakby w swojej twórczości?
Tak, chciałabym, dlatego że bardzo jest dla mnie mm, ciekawe też, bardzo lubię ten moment, kiedy pisze się scenariusz. To znaczy nie do końca się go pisze, tylko wybiera się z tego, co się ma.
Mhm. Mhm. Tak.
I ta, to, ta układanka to chyba jest jeden z fajniejszych momentów dla mnie w tym.
Mhm.
E, oczywiście rozmowy i później już tworzenie spektaklu też, wiadomo.
Tak.
Ale, e, ale to daje mi bardzo dużą taką satysfakcję tego, jak widzę, jak łączę, jak sobie tam układam to, jak puzzle e, i jakie to światy tworzę, albo właśnie kiedy, kiedy słyszę, jak osoba coś mówi i już widzę tą scenę, czy już widzę to połączenie z jakimś poprzednim wywiadem i od razu zapisuję, żeby nie zapomnieć.
Mhm. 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 Mhm.
To jest dla mnie naprawdę, no tak jak powiedziałam, chyba naj, jedna z najprzyjemniejszych części tego procesu i nie ma jej, kiedy albo się pisze samemu scenariusz z głowy, albo robi się coś gotowego, to zupełnie inaczej wygląda, bo to jest gotowy tekst, który rządzi się swoimi prawami, no albo właśnie trzeba całkowicie wykreować wszystko od, od, od nowa.
Jasne. Mhm.
No a tu te dwie rzeczy odpadają, <laughs> więc no mówię, jest to po prostu przyjemne i tak, i jak najbardziej chciałabym to robić.
Mhm.
Też uważam, że to jest ważne um, i, i, i podoba mi się jakby też w jaką stronę ogólnie Teatr na Faktach gdzieś tam podąża.
Mhm.
Także tak, chciałabym to robić dalej. Nie tylko oczywiście, ale też.
Mhm. Jasne. A powiedz mi, czy mm, trudno było Ci przenieść tekst, jak już powstał, Później na scenę, jakby um, ułożyć z tych historii, które słyszałaś, sytuację. Ja nie widziałam jeszcze spektaklu, więc jakby tak e, trudno mi powiedzieć, co dokładnie się tam dzieje.
Mhm.
Natomiast e, no wyobrażam sobie, ja też uczestniczę w kursie, więc też jestem teraz na etapie pisania i trudnością jest dla mnie na przykład, ja też nie jestem reżyserką, więc jakby ciężko przełożyć mi same słowa na sytuację. Było to dla Ciebie od początku, z racji na Twoje wykształcenie oczywiście jasne, czy też miałaś problem?
Y, nie, też, też oczywiście mm, było mi w pewnych momentach trudno, no bo to jest też trudność właśnie w teatrze dokumentalnym, mm.
Mhm.
że te słowa, które padają, są często po prostu dosłowne, no bo jednak mówi się no tak, jak się mówi i jak kto, kogoś o coś pytasz, to ona stara ci się jak najlepiej to wytłumaczyć, więc, ym, więc żeby potem stworzyć jakąś metaforę na scenie, o coś tak nie do końca dosłownego, no to trzeba naprawdę mocno się nagimnastykować i z tekstem, ale też właśnie z tym obrazem, żeby nie iść gdzieś za blisko, ale też nie odbiec za daleko, no bo po co te słowa i tak dalej.
Mhm. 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 Mhm.
Więc tutaj no ym, ja też jeszcze bardzo chciałam, no ponieważ jest to o ciele, to też jakby ym, ten, ten teatr fizyczny, no i, no i na początku robiłam to z pantomimą, więc też tę pantomimę gdzieś tam w tym zawrzeć, co było jakby jeszcze dla mnie dodatkowym, dodatkową trudnością, dlatego że no nie mam doświadczenia akurat w takiej dziedzinie, w sensie zawsze, zawsze powiedzmy teatr fizyczny, tak, to zawsze był gdzieś tam środek, że z tego ciała, powiedzmy, tak brzydko powiem, korzystałam, ale, mm, ale no pantomima to zupełnie co innego, więc jeszcze dziewczyny, które to ze mną tworzyły, jeszcze dołożyły jakby takie dodatkowe, nie chcę powiedzieć obciążenie, ale chodzi mi, że jeszcze dodatkową taką, no tak coś do tego, żeby, żeby teraz z tego posklejać to, co chciałabym powiedzieć.
Mhm. Tak. Mhm. Mhm. Tak. Mhm.
Więc, więc tak, to, to nie był taki łatwy i przyjemny proces całkowicie.
Okej, okej.
<laughs> Także, także różne były. Nawet, nawet teraz jeszcze gdzieś tam co widzę, to czasami staram się... Dalej jesteśmy w procesie, jest, jest żywy, spektakl jest żywy i cały czas go gdzieś tam staramy się, czy co, jeśli coś zobaczę, to tam bardziej...
Tak, tak, tak. Tak. Jeszcze nad nim działać.
Tak, tak, tak.
Jasne. Miałyście próby w instytucie? Ym, czy musiałyście szukać jakichś miejsc?
Mm, to znaczy z tym zespołem, który gra teraz, mm, miałyśmy w instytucie.
Mhm. Jasne.
Natomiast z poprzednim miałyśmy w Teatrze Pantomimy. Tak, to jakby na tym polegała ta, ta koprodukcja, że, że coś tam jest z teatru, z Instytutu Grotowskiego, ale akurat zespół, obsada i sala do prób była y, zapewniona przez Pantomimę.
Mm, okej, no tak. Jasne. Tak, tak. A trudno Ci było wprowadzić nową ekipę do spektaklu, który już zrobiłaś jakby, który już znałaś tymi oczami swoimi innych aktorów?
Hmm. Czy trudno mi było?
Nie, chyba nawet bardzo nie, dlatego że ja sobie od razu gdzieś byłam temu wierna, żeby nie prowadzić tych dziewczyn tak jak tamtych, tylko po prostu one i tak widziały spektakl, więc jakby mia- miały te sugestie w sobie od razu, ale też miały dużo świeżych pomysłów, takich, że, że jakby pro, po prostu propozycji takich aktorskich, że jak gdzieś tam coś tam czuły inaczej, to ja też y, mówiłam, że jestem absolutnie na to otwarta i starałam się nie poprowadzić ich jakby, żeby zagrały tak jak tamte aktorki, tylko żeby wykreowały sobie te postacie tak jak chcą na nowo.
Okej. Mhm. Mhm.
I oczywiście zadania i tak dalej były podobne, no były takie same jak, jak, jak tamtym, tamtym aktorkom, ale, ym, ale no to były zadania, ale jak one je wypełnią i spełnią, no to już była tylko ich kwestia.
Jasne, jasne. Okej, bardzo, bardzo ciekawe. Czy ch- masz coś takiego, z czym chciałabyś, żeby widz po tym spektaklu został? Czy masz jakiś taki przekaz, który na pewno masz, ale <laughs> coś takiego, co, no co jest dla Ciebie najważniejsze, żeby ktoś sobie pomyślał, okej, myślę, że...
Tak, ja bym chyba najbardziej chciała, żeby przestały funkcjonować, <laughs> że, że, żeby, żeby właśnie osoba, osoby, które wyjdą, żeby miały takie poczucie, że okej, to może takie żarty o garbatych ludziach to nie jest, to nie jest, to nie jest okej.
Mhm.
I jak następnym razem będę coś takiego chciał powiedzieć, to się ugryzę w język.
Mhm. Mhm.
<laughs> Um, I czy coś bym jeszcze chciała? Tak, no to, to tak, to bym chciała naprawdę, żeby się zmieniło.
Mhm.
Um, ale tak poza tym mm, z taką myślą, no właśnie, może, może z taką refleksją o, znowu, o, wiem, że tego jest dużo w dyskursie, ale z taką refleksją właśnie o normach znowu, o ciele, o tym, że każdy jest po prostu inny i, i to nie powinno nam spędzać snu z powiek.
Jasne. Bardzo dziękuję.